Dzisiaj jest niedziela, zaraz, znaczy za jakieś dwie godzinki sobie będziemy ruszać. Standardowo moje procesy przed ruszeniem na Niemcy, sobie sprawdzam pogodę na najbliższe tam dni. Moja pogoda kropka com. W miarę się tam powiedzmy sprawdza. Bez żadnych tam, nie ma co się podniecać za bardzo, ale nieźle. No to też na Polskę, no, każdy tutaj, całą Europę chyba można. Aczkolwiek, no można całą chyba Europę. Pogoda na świecie. Wziąłem sobie Francję, no ja tam jadę do, do Deutschland. <clears throat> To Deutschland sobie patrzę. W poniedziałek. Nie ma na razie. Tutaj na najbliższy tydzień, z tego co widzę, tam, no, tam miejscami tam popada, ale tak jak na plusie to to, to, to są jakieś jajca, a nie to. Można sobie bardziej przybliżyć. Macie fulda. Idziemy ja cisnąć, jedziemy najpierw do Szczecina. W Szczecinie e, będziemy odbierać busa. Facebooka. Będziemy odbierać busa i i lecimy. No nie wiem co w Szczecinie. Minus zero, ty. O. Tutaj mam rzeczy przygotowane mniej więcej. I zawsze jak wyjeżdżam, czuję się kurde jak Rumun z, tyl-, z tyloma siatkami. Tutaj mam laptopa, płytę, a tam druga mi się nagrywa. Tutaj jeszcze resztki żarcia. E, do dekodery, pilot. Tutaj mam antenę, satelitę. Idę to zanieść zaraz do samochodu i lecimy. Znaczy no lecimy, jest dopiero trzynasta trzydzieści, także jeszcze no chwilę tutaj zejdzie. Pomalutku wszystko. Yy, większość rzeczy już mam w samochodzie, tam picie, nie picie, takie tam pierdoły. Idę ogarnąć, przygotować, później do bankomatu, yy, zatankować samochód i będziemy lecieć na Szczecin. Sobie przestawię tylko samochód za bramę, żeby już tam sobie stał. Stroner, Stronex. Cofniemy. Później jak będę jechał, to muszę sobie ten e, sprawdzić ciśnienie w oponach.
Pod oknami sobie stanę. Elegancko. Jeszcze trochę może cofnę. Pięknie. Idziemy po dalsze rzeczy. Zapraszam do subskrypcji, subskrybowania mojego kanału, fanatyków busów czy yy, tych, czy ciężarówek, bo no niedługo zmieniamy busy na ciężarówkę i będziemy dalej nagrywać.